W sobotę siódmego grudnia po raz szósty odbył się Mikołajkowy Bieg Rodzinny. W odróżnieniu od poprzednich edycji, tym razem pilotem biegu był święty Mikołaj na rowerze. Bieg był jedną z imprez w ramach aktywnego kalendarza adwentowego Frankfurt Słubice dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Szanowni Państwo, za nami kolejna edycja biegu mikołajkowego. Ja przede wszystkim bardzo serdecznie chcę podziękować wszystkim Państwu, którzy startowaliście w dzisiejszym, w dzisiejszej uroczystości. Bieg mikołajkowy wiadomo, że jest organizowany z okazji Święta Mikołaja. Dziękując Państwu, dziękuję również gospodarzowi miasta pani Marzenie Słodownik, jak i również przewodniczącemu Rady Miejskiej panu Grzesiowi Cholewczyńskiemu, jak i również mojej całej załodze Słubickiego Ośrodka Sportu za wspólne świętowanie. Ale tego świętowania by nie było bez wsparcia sił mundurowych, Policji, Straży Miejskiej, Straży Granicznej, Straży Pożarnej. Państwo bardzo wszystkim za to serdecznie dziękuję i wspaniałego świętowania na kolejne godziny dzisiejszego wieczoru.
Włodarze gminy wręczyli medale i mikołajkowe prezenty wszystkim uczestnikom biegu. Wydarzenie uatrakcyjniła wystawa pojazdów zabytkowych. Były także domowe wypieki, z których dochód przeznaczono na wsparcie leczenia Michałka Bienia. Odbył się też konkurs na najciekawsze przebranie.
Grupa Mixol oficjalnie dołączyła do biegu mikołajkowego organizowanego przez Sosir Słubice. Mamy swoje stoisko, domowe wypieki, wszystkich zapraszamy do odwiedzenia nas. Standardowo przy naszych akcjach jest puszeczka dla Michałka, zbiórka charytatywna.
Organizatorem biegu był Słubicki Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Słubicka Akademia Biegowa. Finansowo wydarzenie wsparło Ministerstwo Sportu i Turystyki oraz Zarząd Krajowego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych w Warszawie. Bieg był wydarzeniem w ramach aktywnego kalendarza adwentowego Frankfurt Słubice dwa tysiące dwadzieścia cztery oraz programu współpracy Interreg sześć A Brandenburgia Polska dwa tysiące dwadzieścia jeden dwa tysiące dwadzieścia siedem z Funduszu Małych Projektów Euroregionu Pro Europa Viadrina.
Życzymy wszystkim zdrowych, wesołych świąt!